Najważniejsza w Twoim życiu jest Twoja przestrzeń energetyczna. Jest to pole wokół Ciebie, w której znajdują się Twoje myśli i nie Twoje, przekonania, schematy, nawyki, to czego słuchasz, to co oglądasz, to kim się otaczasz, to czym się otaczasz, to jak spędzasz swój dzień, jak traktujesz siebie, jakie masz podejście do rzeczywistości, jakie są Twoje wartości. To wszystko znajduje się w Twoim polu energetycznym. Jeżeli masz tam porządek i masz aspekty, które Cię rozwijają i wzmacniają, które Cię uduchawiają i zbliżają do Ciebie samego, to jest to rozwijająca przestrzeń, sprzyjająca i podnosząca wibracje. Podejdź do przestrzeni energetycznej jak do dysku twardego komputera. Jeżeli znajdują się tam śmieci czy jakieś programy, które tylko spowalniają system, to jakby nie patrzeć, jest to ogromne obciążenie i ciężko wyskoczyć na wysokie wibracje. Dlatego warto przejrzeć swoją przestrzeń energetyczną, swój dzień, swoje życie i sprawdzić, co nam służy, co nam nie służy i najnormalniej w świecie zrobić segregację. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak podnieść swoje wibracje, żyć świadomie i podnieść swój stan świadomości, to zapraszam do obserwacji mojego kanału.